Dzień dobry, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z serii Moje Partie. Gramy na 10 plus 0. Przeciwnik ze Szwecji. Jedziemy. Partia włoska z mojej strony. O, przeciwnik chce coś napisać. Okej. Fajnie, że mi podajesz dłoń, byku. Dobrze, roszada. Teraz tak, jak zagram tu, to on mi może wyjść tu. Jeszcze raz. Gram skoczek F6, on tu. Nie, mogę tak zagrać. <clears throat> Tym bardziej, że po skoczek tu, to ja mam roszadę. Dobra, roszada jest. Wieża E1. <clears throat> Skoczek G4. Potem. Sorry, że tak mało komentuję, ale skupiam się mocno bardzo. Przeciwnik teraz powinien grać, tak mi się wydaje, skoczek. Boże, jaki skoczek? Goniec E3. Żeby to pobronić. Bo wieżą się wracać to tak trochę bez sensu. No, ewentualnie tak. Dobra, hetman F6. Hetman F6 to był zły ruch, bo teraz muszę się wrócić, straciłem tempo. No dobra, zdarza się to. <clears throat> Takie rzeczy również się zdarzają. Wybiję to. Jak mogę zyskać parę gońców, to czemu mam tego nie zrobić? <clears throat> Dobra, D6. <clears throat> Przepraszam najmocniej za te tutaj chrząknięcia. Dobra, goniec D7. Ok, C3 po to, żeby opanować centrum.
To goniec B6, żeby potem zagrać po raz kolejny w tej partii hetman F6 <clears throat> i żeby nie wisiał mi już ten punkt. Dobrze. Wieża C8. Mam takie wrażenie, że gram troszeczkę bez sensu dzisiaj, no ale dobrze. Dobrze, hetman F6. Jak to zbije, przeciwnik to zbije. Nic mi to nie dało, więc poprawię hetmana. Teraz grozi to. Wykorzystujące związania. <clears throat> W razie tego, no to skoczka przestawię tu, może nawet na bandę nim zagram, żeby tutaj gońca postraszyć. Przeciwnik zaproponował wymianę, na którą chcę czy nie chcę, to nie mam za bardzo wyboru, muszę się zgodzić. Chyba. Bo nie mam odejścia żadnego hetmanem. Ewentualnie to zostawić i potem odbić z H. <clears throat> A jakbym zagrał skoczek A5, to on by się wrócił bez sensu. Dobra, no muszę to zbić. <clears throat> No i grzecznie się pobronić na tym punkcie. Póki co wyrównana walka. Dobra, D5. D5 to ja zagram skoczek A5. <clears throat> I zagram B5 po to, że jak A4, to ja tutaj. Żeby tego skoczka po prostu oswobodzić. <clears throat> Żeby nie został on złapany po prostu, tak? Mam nadzieję, że logiczna. <clears throat> Potem będę mógł spróbować zagrać C5. C5, bo jak bicie w przelocie, to ja biję wieżą, a jak bicie tu, no to w sumie bez różnicy, bo też biję wieżą. <clears throat> Tu, tu i tu. I tu. Nie podoba mi się to. Dobra, zagram tak, żeby tego pionka pobronić. Zawczasu. I przeciwnik chyba teraz podstawił pionka, bo musi się wrócić i ja to zbiję. <clears throat> Dobrze, biję to. No i się wracam. No i mam pionka więcej. Dobra, bicie, bicie. Mogę też zagrać taki dziwny ruch goniec E1 po to, żeby przyjść wieżą na A7, bo ona tutaj nic nie robi. Dobra. Znaczy goniec E8, przepraszam. Goniec E8 z planem wieża A7. No i teraz wrócę się gońcem. Takie manewrowanie figurami. I teraz będę planował zbić. Zbiję to, zbiję. A wiecie co? Zbiję to. Z tej prostej przyczyny, że ten pionek teraz jest wolny. I zbiję to, żeby pozbyć się mojej słabości. <clears throat> Mam dwa wolne pionki w tej chwili. Dobra. Ten goniec strasznie stoi. Ja wiem, że ten goniec to jest tragedia, ale poczekajcie, ja go jeszcze rozwinę. On znajdzie swoje miejsce na tej planecie.
Dobrze. Tu chciałbym, żeby mój goniec stał, wiecie? Bo nie za bardzo jest jak to zrobić. To jest ten problem właśnie. Teraz tak, albo wieża C7, żeby to pchać, albo król H7. Albo król F8. Dużo jest pomysłów. Ja jednak zagram w taki sposób, żeby tego pionka mocno trzymać. Potem może F6, goniec tu, ale to wtedy F5. Dobrze. Król H7, bo nie wiem, co zagrać. I w ogóle mało czasu mam. Dobra, lecimy. Lecimy pionkiem do pola przemiany. Teraz tego będę prowadził za rączkę. Pionka. Król do przodu to często w końcówkach. No dobra, może to nie jest taka stricte końcówka, bo trochę figur jeszcze zostało. No i dobra, przeciwnik musi się bronić.
Dobra. Dwa wolne pionki. Dwa wolne pionki to jest tylko ten czas, kurde. Dwa wolne pionki to jest często siła potworna, rażąca. Dobra, tego pionka już odpuszczę. Lecę tymi. I teraz król tutaj. Potem tak. Dobrze. Wiecie co? Chyba mu remis zaproponuję, bo ja już czasu nie mam. Ja nie chcę remisu, przeciwnik. Ambitny. Dobra, i teraz tu. Wisi to, wisi to. Nie ma jak dać szacha. Dobra. Goniec więcej, ale strasznie ciężko to będzie zrealizować z uwagi na czas. Dobra, mam szach z odsłony. Niewiele mi to daje. <clears throat> Dobrze, król się nie przedostanie do tych pionków. <clears throat> Okej, muszę się wrócić, żeby mata nie dostać. <clears throat> Ciężka to będzie końcówka do zrealizowania, ale wierzę, że się uda. Dobrze. Tutaj na pewno już mam remis. Tutaj na pewno nic nie skiepszczę. Znaczy myślę, że tu jest wygrana, tylko kwestia, czy ja w minutę zdążę. Kwestia, czy ja w minutę zdążę zamatować. Dobra, zdobyłem tego pionka. I teraz tak. Mam minutę na to, żeby zamatować przeciwnika wieżą. Dobra. Już jest w rogu. Dobrze, tempujemy. Mamy to, widzowie. Udało się. Mamy to. Po wielkich, niewyobrażalnych mękach udało się. Dobrze, przeanalizujmy tą szaloną partię. Gdzie były błędy, gdzie mogłem ewentualnie zagrać lepiej.
Było parę błędów. Dobrze, tutaj debiut poszedł w miarę dobrze. No i skoczek G4 to błąd. Skoczek A5 było podobno najlepsze. Ale czemu zbicie tu jest teraz najlepsze? A co jak ja zbiję? To co teraz? Aha, to skoczek tutaj. I teraz ja się muszę wrócić. I on bije tu. No, dobra. Nie widzieliśmy tego obydwoje. No i kolejny błąd. <clears throat> Hetman F6. To jest kolejny błąd. Skoczek D4. Przyznam się szczerze, że to było do zauważenia. Nie wiem, czemu tak nie zagrałem, ale dobrze. Tutaj wszystko fajnie. Wieża C8 niedokładność. Co było najlepsze? Skoczek E7. No dobrze. No i skoczek A5 teraz to jest błąd. Dobrze. Tutaj wszystko było dobrze pograne. Tutaj już pchać podobno należało. Król H7 to jest błąd. Nie wiem w sumie nawet dlaczego. Co ja tu mogłem grać? Goniec D7. No goniec... Jaka to jest różnica? Goniec D7 teraz czy goniec D7 potem? O Jezu, ile tu błędów poszło. Dobrze. Weźcie też pod uwagę, że tutaj presja czasu. No dobra, taka oto partyjka. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i cześć.